Și acum să vă cânt o piesă din la, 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 la.
O, witam, witam wszystkich widzów. Jestem y, J N X, nie wiem, czy mnie jeszcze pamiętacie. I co? Mm, wielki dzień nastał. Mm, wrzucam coś na Tylka Team. No nic, ja chciałem jeszcze przypomnieć tylko, że moimi kolegami są Szydło i Macia. I co? Ważną informacją dla wszystkich jest to, że, że wróciłem właśnie z Chorwacji, tak. I pewnie pomyślicie, co ja robiłem w Chorwacji. Ogólnie to miałem legalną hodowlę, mali-, znaczy ten, zrobiłem sobie dziarę. Tak proszę, patrzcie, o, patrzcie, jak jestem, kurde, ten. Mm, z, z klanu Smoka. Taki jestem właśnie. Co poza tym się stało? Mm, no, no nic. W sumie nic więcej. Zrobiłem sobie dziarę. Yy, i teraz jestem gangsta. Siema. Dziękuję za uwagę.